Wystawa pająków. Przyjechaliśmy do Was do Parczewa wraz z Grażynką, czyli Brachypelmą hamorii. Zapraszamy Was serdecznie na wystawę w Parczewie w Domu Kultury, która odbędzie się do niedzieli jeszcze włącznie. Od dziesiątej do osiemnastej serdecznie zapraszamy. Mamy tutaj trzydzieści pięć eksponatów. Mamy najciekawsze pająki typu Theraphosa blondi, ptasznik Goliat, czyli jeden z największych pająków na świecie, oraz czarną wdowę, czyli najbardziej jadowity pająk na świecie. Mamy również skorpiony i fajnie możemy Wam pokazać, jak one sobie odbijają i świecą pod U V na inny kolorek. Żebyś go nie głaskał, nie opuścił, nie dmuchał w niego.
Spiderman przestał.